Zapraszam wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy na część dwusetną i dwunastą w tym roku. Zapraszam jak zwykle bardzo serdecznie. Cieszę się z tych, którzy są obecni, których to interesuje. Dzisiaj temat niby religijny. Znaczenie Wielkiego Postu z perspektywy homeostazy, czyli równowagi. Motyw Wielkiego Postu nawiązuje do udania się Jezusa na pustynię. Czyta się to właśnie w tych dniach w kościołach jako Ewangelię. Zanim pierwszy raz wystąpił publicznie, wycofał się całkowicie i poszedł na pustynię. Przez, przez czterdzieści dni nic tam nie jadł, jak mówi, jak mówi Biblia, i być może tylko coś niecoś pił. Relacjonuje się, że w końcu trzykrotnie zmierzył się z szatanem, z diabłem i jego pokusami, a one były związane z prestiżem, bogactwem i nadużyciem boskiej mocy. Zamiarem diabła, bo go tak nazwę, było rzekomo ciekawość tego, kim naprawdę Jezus był, a przede wszystkim zakresu jego kompetencji, jego mocy. Ale tak naprawdę widzimy, że dwie pierwsze pokusy diabła są głównymi motywami obecnego postępowania ludzi. Wielu daje się kupić, zepsuć, uzależnić swoje bezpieczeństwo od motywów, od prestiżu i od materialnego stanu, że tak powiem. Dopóki służy to przetrwaniu, ten dostatek materialny, to jest to dobre. Jeśli jednak za wszelką cenę dąży się do takich celów jako celów samych w sobie, czyli ciągłego powiększania majątku materialnego lub kariery w imię sławy, to znajduje się taki człowiek na ścieżce pokus diabła.
Granica zostaje przekroczona wtedy, gdy w dążeniu do obu celów zdradza się własne zasady lub działa przeciwko własnemu sumieniu. I wielu tak robi. Kardynał Woelki tutaj z Kolonii skarżył się w ostatnią sobotę w katedrze w Bonn, że Kościół w kryzysach ostatnich lat, i wymienił jeden konkretny kryzys, nie spełnił swojego posłannictwa i dlatego między innymi dzisiaj traci swoich członków. Być może według mojej interpretacji nie był już solą ziemi, przystosował się i nie stawał w obronie wartości, które były immanentne w nauczaniu Jezusa. Stracił więc wiarygodność. Tak to widzę. Dążył do światowego znaczenia i ochrony własnych materialnych dóbr, szczególnie tutaj w Niemczech, gdzie Kościół jest zupełnie zależny przez tak zwany podatek kościelny od państwa, który ten ów podatek zbiera dla Kościoła od płatników. I chciał właśnie pozostać na tym stanowisku, czyli wszystko to nie utracić za jakąkolwiek cenę. Tak mi się przynajmniej wydawało. Czy nie były to właśnie te dwie pokusy diabła? Jaki jest zatem cel tych sześciu tygodni Wielkiego Postu dla wierzących, dla niewierzących? Różne diety, które stały się modą i mają jedynie niewiele wspólnego z szeroko pojętym Bogiem. Wyrzeczenie, które wpisuje się w ideologię oszczędzania zasobów i która, którą ja też zresztą podzielam, należy powiedzmy oszczędniej obchodzić się z tym, co się ma. Ale jako ekolog nie musisz latać na krańce świata, zanieczyszczać powietrze ogromnymi ilościami spalin pochodzącymi z lekkiej benzyny samolotowej, a potem walczyć z emisją dwutlenku węgla, która pochodzi z samochodów ludzi, którzy nie mają innego sposobu dotarcia do pracy. To hipokryzja na wysokim poziomie, być może także opłacana przez kogoś, kto wyzyskuje tych ekologów i tych, którzy się przyklejają do asfaltu.
Chodzi o prawdziwe wyrzeczenie, o skromność. Im głupszy człowiek, tym bardziej jest obłudny i niekonsekwentny. Hipokryzja jest najbardziej obecna w polityce. To właśnie tam głosi się wyrzeczenie na rzecz obywateli, raczej wymaga się tego wyrzeczenia przez różne, powiedzmy, podatki, ograniczenia i podnoszenie cen, a jednocześnie kilku ministrów podróżuje osobnymi samolotami z tego samego rządu zresztą na konferencje dotyczące ochrony środowiska. Propagują wodę, a piją sami wino. Nie jestem już pewien, czy taka krytyka jest jeszcze w dzisiejszym świecie dopuszczalna, czy już mieści się pod jakimś paragrafem tak zwanych niedopuszczalnych wypowiedzi. Faktem jest, że otacza nas mnóstwo hipokryzji i głupoty. I ja już nie mogę tego słuchać i chyba wielu ze słuchaczy też tego już nie może słuchać. Co zatem należy zrobić w czasie Wielkiego Postu? Kościół wzywa do przekazywania datków, przynajmniej tutaj w Niemczech, potrzebującym na Sri Lance, tym razem, bo każdego roku ktoś inny ma być tymi datkami uposażony. Możesz to zrobić i poczuć się trochę lepiej. Nie sprawdziłem jeszcze, w jaki sposób środki te faktycznie są wykorzystywane i na jakie cele. Ale to nie eliminuje braku równowagi w świecie, bo, bo przecież nie jest przyczyną za mało datku, za mało hojności ze strony tych, którzy mają jeszcze coś. Przyczyną, przyczyny są całkiem inne. Chodzi tu o brak równowagi w świecie. A za ten brak równowagi noszą odpowiedzialność całkiem inne. No, niech się każdy domyśli. Wiele osób rezygnuje z alkoholu, z cukru, z używek i innych wygód. W ramach kościelnego Wielkiego Postu, ale także inspirowani tym impulsem poza motywami religijnymi do po prostu ja, do rehabilitacji ciała, do po prostu jakoś generalnego remontu ciała. Można to zrobić i nie zaszkodzi. Z jakichkolwiek motywów. Czy Bóg potrzebuje naszego Wielkiego Postu, tego poszczenia?
Nawet w jakiejkolwiek formie? Mogę w to wątpić. Bóg niczego od nas nie potrzebuje. Nie jest On Baalem, czyli tym bożkiem gdzieś tam w Asyrii, któremu trzeba było składać hołdy, ofiary nawet z dzieci, aby go przebłagać. Skąd wzięła się taka idea Boga Baala? Z ograniczenia ludzkiego myślenia w tamtym czasie. To, czego Bóg, ten prawdziwy, od nas chce, jest tylko Jego darem. Chciałby obdarować nas zaproszeniem do życia pełnego sensu, którego częścią jest kreatywność, a mianowicie nasza twórczość, ponieważ dzięki niej możemy uczestniczyć w Jego dziele i ulepszać świat. Technicznie, moralnie, podnieść na poziomie kulturowo, estetycznie. Proszę zobaczyć te wspaniałe katedry. Ludzie to robili przez długie, długie lata, właśnie z takich motywów wzięcia udziału w tym dziele Boga. I w sposób zrównoważony możemy ulepszyć ten świat. Powinniśmy kierować się rozsądkiem i postępować rozsądnie. Czerpanie korzyści ze świata, ale jednocześnie dbanie o jego zachowanie i doskonalenie. To właśnie cel. Bóg nie ma innych rąk niż nasze. To jest banalne powiedzenie gdzieś tam wydrukowane, które pokazuje, że Bóg jest od nas zależny. Bóg nie potrzebuje naszych rąk. To nasza szansa, aby nas włączył i użył naszych rąk, a przede wszystkim głowy. W ten sposób nasza boskość staje się oczywista na podstawie Jego obrazu, bo na podstawie tego obrazu zostaliśmy stworzeni. Bóg nie potrzebuje wyrzeczenia dla samego wyrzeczenia. Idąc za przykładem Teresy z Kalkuty, która głosiła wznoś, wznośność czy wielkość cierpienia innych jako coś największego. Nie, każde cierpienie jest złym, złem samym w sobie. Nie ma zbawienia przez cierpienie, czyli przez krzyż, jak to się mówi, w krzyżu zbawienie, w krzyżu cierpienie i zbawienie. Cierpienie nie ma sensu, czyni ludzi gorszymi i bardziej zdesperowanymi i należy je przezwyciężać najlepiej, jak to tylko możliwe. Dla mnie gloryfikowanie cierpienia nie jest motywem, a raczej wyrazem krótkowzroczności. Kiedy w pierwszych latach seminarium pościłem bardzo intensywnie z jakichś wielkich motywów religijnych, czyli powstrzymywałem się od jedzenia, było ono bardzo skąpe, W tych latach tam nie tylko, że schudłem, co zresztą było nawet pozytywne, ale było mi po prostu zimno, nie mogłem skoncentrować się na studium, bo ciągle myślałem o jedzeniu i o negatywnych konsekwencjach niedoboru właśnie jedzenia i energii. Wtedy zdecydowałem się, że nigdy więcej nie będę pościł. Niech ci, którzy przejadają się przez cały rok, poszczą. Ci, którzy latają pięć razy na wakacje gdzieś w, od, w jakieś oddale, niech unikną samolotów i lotów. Ci, którzy jadą do kiosku za rogiem samochodem po papierosy, powinni zostawić te samochody i pójść piechotą, o ile tak bardzo tych papierosów potrzebują. Jest to czas, który stanowi jedynie impuls do przywrócenia homeostazy, czyli równowagi, która została naruszona. Jeśli przez cały rok żyjesz w sposób niezrównoważony, powinieneś przyjąć to jako kryterium, wyrównać tą nierównowagę. I to jest właśnie sens Wielkiego Postu w sensie boskim. Powinieneś przyjrzeć się bliżej obszarom twojego życia, w którym występuje brak równowagi. Jeśli jesz kotlety pięć razy w tygodniu, to w okresie Wielkiego Postu nie powinieneś w ogóle jeść kotletów, wyrównać to wszystko. Jeśli cały rok unikasz tego, co wartościowego pochodzi z mięsa, jakieś proteiny, jakieś białka, bo jesteś bojowym weganinem, to może w okresie Wielkiego Postu zafundujesz sobie wreszcie jakiś kotlet, żeby wyrównać ten brak. Jeśli przeklinasz przez cały rok i cała twoja mowa jest zanieczyszczona wulgarnymi słowami, a czasem muszę się dziwić, ile wulgaryzmów w rozmowach właśnie wśród Polaków tam natrafiam, że muszę się dziwić, że jak można się taką mową czasem posługiwać. To nie jest teraz jakaś teraz krytyka Polaków, ale podpada mi, że w pewnych kręgach jest bardzo dużo przekleństw, wulgaryzmów. Jed-, co drugie słowo jest takim. Wówczas celem postu powinno być kontrolowanie mowy i przywrócenie równowagi. Przynajmniej w tym czasie spróbować zrezygnować z tych niepięknych słów w języku polskim. Ostatecznie każdy może sam przekonać się, gdzie jest źle, gdzie przeważają negatywy, gdzie panuje brak równowagi w twoim życiu. Jeśli czujesz się na kogoś urażony z błahego powodu, miałem taką sytuację, a ona wtedy nie rozmawiała ze mną przy stole, patrzyła w inną stronę. I teraz, i co ja powiem się stało? Nie rozmawiam z nią przez dwa, trzy lata już. Aha, bo nie patrzała na ciebie. Aha.
To można się za głowę chwycić, jak to się tutaj mówi. Czyli panuje tam zupełny brak równowagi. Jeśli czujesz się więc na kogoś urażony z takiego błahego powodu, bo mi to koszula pęka, jak słyszę takie historie, wykorzystaj ten czas i porozmawiaj, czas Wielkiego Postu, i porozmawiaj wreszcie z tym człowiekiem, a wtedy uzyskasz przynajmniej w tym zakresie znowu równowagę. Przeskocz własny cień. Impuls więc Wielkiego Postu ma na celu zmotywować cię do stania się lepszym człowiekiem niż przed Wielkim Postem. I tu tkwi sens owego Wielkiego Postu. Metanoja. Co to jest metanoja? Metanoja jest właśnie przemianą. Tu, ty się masz przemienić, nie twój żołądek. Żołądek też się może przemienić, jak trochę się schudnie, ale to nie jest głównym celem. Tylko tak mało więc. Przemiana i tak dużo równocześnie. W mojej ojczyźnie na Śląsku ludzie biorą udział w wielu uroczystościach kościelnych, w drogach krzyżowych co niedzielę śpiewają smutne, gorzkie żale i opłakują cierpiącego Jezusa. Rok za rokiem. Jezus nie ma nic z tego wszystkiego, z tego opłakiwania. Uczestnicy tych ceremonii przypuszczalnie też nic. To po prostu taki rytuał, to po prostu taka smutna atmosfera, żeby się później cieszyć znowu tą obfitością Wielkanocy. Bóg wolałby raczej jakiś konstruktywny post z twojej strony, przywracając równowagę w tym miejscu w twoim życiu, gdzie jej po prostu brakuje. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że to był jakiś przyczynek do Wielkiego Postu, o którym chyba w Polsce głośniej. Czy jest to bardziej, powiedzmy, ważne niż tutaj, bo tutaj Wielki Post uważa się za rodzaj diety odchudzającej, czy jakąś detoksykację wątroby, ale to nie ma nic wspólnego z jakimś motywem przemiany w sensie spirytualnym. Bardzo jeszcze raz dziękuję, życząc miłego wieczoru.